Witam Was ponownie w grze Naev lub Naev. W pierwszym filmiku o tej grze przedstawiłem Wam pewien zarys lub przekazałem Wam pewne informacje odnośnie tej gry. Obecnie mm, przez dziesięć minut mm, próbowałem mm, dotrzeć do punktu właśnie, który, jak widzicie, też mówiłem tutaj, że latają też inne statki kosmiczne, w którym się transportujemy. W poprzednich częściach było, polegało to na tym, iż dolatywaliśmy do pewnej strefy, czyli do byle gdzie, w byle jakie miejsce kan odnośnie brzegu danej lokacji, czyli mogliśmy lecieć cały czas prosto w ten sposób, dolatując do pewnego, do pewnego obszaru po prostu za daną jakby linią czy granicą. Nieważne, czy lecieliśmy pod skos, czy lecieliśmy w ten sposób, czy w ten sposób, po prostu dolatywaliśmy do mm, pewnej strefy, gdzie mogliśmy się mm, wykonać skok do kolejnego obszaru. W obecnej chwili nie, nie wiem od której wersji, ale mm, autorzy poszli w coś, co mm, przypomina właśnie Mass Effect i skoki pomiędzy pewnymi punktami, gdzie możemy wykonać taki skok. Oczywiście w Mass Effect jest to wykonane, znaczy polega to na zasadzie, że robimy to automatycznie. Po prostu chcemy się przemieścić i statek trafia w pewien obszar, a raczej urządzenie i po prostu sobie przeniesione. Tutaj musimy dolecieć do pewnego jakby takiego obszaru, o, który pozwala nam właśnie na tram, przetransportowanie się. Różne e, tego typu miejsca pozwalają nam przemieścić się w różne regiony. Nie, że ten dany obszar pozwala nam na przemieszczenie się, na przykład jeśli to by była inna na przykład planeta, znaczy inny obszar, czyli mieliśmy by możliwość odskoczni czy odbicia w bok. Ten obszar nie pozwoliłby nam na to, więc wykonujemy skok i już znajdujemy się w innym sektorze.
Jak też wspomniałem, mamy coś takiego tutaj jak paliwo odnośnie skoków, ponieważ paliwo odnośnie poruszania się jest nieograniczone. Mamy paliwo odnośnie skoków, czyli aby wykonać kolejny skok, chyba że to się zmieniło, musimy, musielibyśmy zatankować. Mamy, jak widzicie, planety, na które, na których możemy lądować. Mamy też inne yy, księży, jakby księżyce danych planet. Są też stacje kosmiczne, na których mm, raczej się lądujemy, aby na przykład dozbroić się albo kupić lepszy statek kosmiczny, na przykład lepszą dźwigiem lub taki, który po prostu będzie nastawiony na walkę, a nie na transportowanie. Niektóre planety mają y, własne ochrony, czyli statki kosmiczne, które <clears throat> teraz mi wskazuje miejsce, gdzie mogę się wykonać kolejny skok. Powiem szczerze, że wcześniejsze rozwiązanie było dużo lepsze, ponieważ jeśli uciekaliśmy przed piratami, po prostu dolatywaliśmy do brzega danej lokacji i wykonywaliśmy skok, co hmm, pozwala nam na ucieczkę. Tutaj musimy się po prostu przemieścić w dany obszar skoku, czyli tak jakby tuby, czy nie wiem, wiru, i wykonujemy taki skok. Mamy jeszcze, musimy wykonać jeszcze jeden skok i oddamy questa, a raczej to, co zabraliśmy, i odbierzemy pieniądze. Jak widzicie, mapa już nam się trochę rozrasta. Każdy obszar ma y, własny, własną nazwę. Planety też mają własne nazwy.
A to, co tutaj widzicie, to jest mm, obszar działań pewnej frakcji, czy tak to można określić, czy to jest frakcja, czy pewnej grupy. W późniejszych, jeśli zaczniecie odkrywać kolejne miejsca, zauważycie, że mają już inne obręby, znaczy inne okręgi, powiedzmy kolorystyczne, czyli przykład, teraz nie umiem przypomnieć, chyba bodajże jest niebieski. Są też miejsca, gdzie nasze poruszanie się jest też w innym kontekście, czyli mamy inne tło, mamy inny, inne działanie atmos- kosmosu na nasz statek. I na tym właśnie polega cała ta gra. Duży potencjał byłby w tym, jakby zrobiono z tego M M O, czyli grę, grę, grę sieciową, gdzie inni gracze mogą właśnie sobie tak latać, walczyć ze sobą, budować klany, budować frakcje, e, <clears throat> e, toczyć boje o różne, powiedzmy, nie wiem, właśnie takie regiony wpływów na... Um, jeśli by to ktoś podchwycił, byłoby z tego, byłby, byłaby z tego niezła gra M M O. Mm, jeszcze rozbudowując na przykład możliwość mm, przybliżania na statek, ym, możliwość obejrzenia sobie, jak wyglądają zmiany dokonywane na tym polu, rozbudowanie całego tego, całej tej gry pod kilkoma tylko aspektami, ponieważ cała reszta mogłaby pozostać. Byłaby <clears throat> moim zdaniem dość interesującym właśnie tytułem odnośnie nawet zarabiania.